Posłuchajcie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Było to w piętnastym roku rządów Tyberiusza Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei i Trachonitydy, Lizaniasz tetrarchą Abileny, za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza skierowane zostało Słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całe okolice nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina zostanie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Oto słowo Pana. Adwent to oczekiwanie. Oczekujemy na Pana, ale Adwent to przyjście. Pan przychodzi. Jan Chrzciciel zapowiada jego przyjście. Na pustyni. Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Przygotowujemy się. Ciągle musimy przygotowywać się na przyjście Pana. Musimy odrzucić wszystko, co jest stare. Odłóż Jeruzalem szatę smutku i utrapienia swego, a przyjdziej, przywdziej wspaniałe szaty chwały dane ci na zawsze przez Pana. Szata określa człowieka. Po stroju poznajemy, kim kto jest. Strój wyraża nas jakoś. Oczywiście serce człowieka jest niezbadane, jest tajemnicą nawet dla samego siebie. Do końca nie wiem, co kryje się w głębi mojego serca, ale wierzę, że w nim mieszka Duch Święty, który przychodzi i rozlewa miłość w moim sercu. Chociaż tego mogę nie czuć, mogę tego nie czuć. Ale wierzę, że Pan nie pozostawił mnie gdzieś na uboczu, jak Szmatę zbrukaną grzechem, słabością i zwątpieniem. Nie jestem szmatą. Jestem dzieckiem dobrego Boga, który umiłował mnie i obmył mnie krwią Jezusa Chrystusa. I oto Jezus przychodzi do mnie, do ciebie. Adwent to jest otwarcie się, oczekiwanie. Panie, przyjdź. Maranata, przyjdź, Panie Jezu. Podnieś się, Jeruzalem. Stań na miejscu wysokim. Spójrz na wschód, zobacz Twe dzieci zgromadzone na Słowo Świętego od wschodu słońca aż do zachodu, rozradowane, że Bóg o nich pamiętał. Tak, Bóg o nas pamięta, Bóg jest blisko. To my zapominamy o Bogu, bo jesteśmy tak zajęci sobą, swoimi kłopotami różnymi, walczymy jedni z drugimi, mamy ciągle za mało i ciągle czujemy się odrzuceni. Tymczasem Bóg nikogo nie odrzuca. Bóg szuka i przygarnia nas, ciebie i mnie. I daje nam szatę chwały dziecka Bożego, królewicza. Dlatego przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina zostanie wypełniona i każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Jan Chrzciciel mówi te słowa na pustyni. I oto przyjdzie taki moment, kiedy nad Jordan przyjdzie Jezus z Nazaretu i Jan rozpozna w tym człowieku, w tym mężczyźnie przychodzącym do niego, rozpozna i powie: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Tak, Jezus przychodzi. I dlatego e, czuwajcie, mówi Pan, w każdej, w każdym położeniu módlcie się i z radością zanoście prośby do Pana, bo należycie do rodziny. Kościół jest rodziną, jest zjednoczony w Duchu Świętym wokół tego, który przychodzi. On już jest w Eucharystii, w kawałku chleba. I dlatego możemy karmić się tym chlebem i doświadczać Jego oczyszczenia, miłości, zjednoczenia z samym Bogiem. Dziękujmy za to, że możemy w Adwencie spotykać się, dzielić się słowem, karmić Jego ciałem. Poranne spotkania w roratach wraz z Maryją, która oczekuje. To jest ten czas. To jest ten czas. Niech was Bóg błogosławi. Amen.